Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. I skończyliśmy sobie w tym miejscu. I także co? Trzeba by byłoby się jakoś pozbyć tych tutaj cwaniaków. Ale to robimy tak. Najpierw sobie uruchomimy może ognistą strzałę. Będzie na piątce. No tych krwopijców to szkoda mi trochę kuli ognia. Więc się z nimi trochę pobawimy. O, coś świetne namierzenie byli. Okej. A ciekawe, ile zabieram jaszczurom chwila. Jaszczur? Halo? Jep. O. Tyle samo co... Świetny skok. Wejdzie tu? Nie. Chyba. Chciałbyś, co? Chciałbyś. Co nie ma tak dobrze. No i co się denerwujesz, co? A widzisz. Wilk. Wilk. I nie ma wilków. Dobra, skoro tutaj już mamy w miarę wyczyszczony teren, tylko tych krwiopijców jeszcze bym się jakoś pozbył. O, nie uleczyło mi całego, fuck. Zapomniałem zdjąć kosturu. Chciałbyś, co chciałbyś, cwaniaku. Tak. W sumie to mogę ich tak wjechać. To nie ma zbytnio znaczenia. I tak stracę mniej many. I tego z kuli ognia. Chodź, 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 chodź. Nie jedz paladyna. Niedobry wilk. Rycerze. Też ładnie. Dobra, a więc tutaj mamy drugą osobę odpowiedzialną za rudę, którą powinniśmy znać. Siema Diego.
Hej! Myślałem, że nie żyjesz.
Ta, też tak myślałem. Ale wróciłem i szukam dowodu na pojawienie się smoków.
Czyżby? A dla kogo pracujesz?
Dla lorda Hagena. Tylko paladyni mogą powstrzymać smoki.
Paladyni? Coś ci powiem. Kiedy udało mi się stąd uciec, poszedłem do Khorinis. Zamierzałem uprzedzić paladynów o smokach. Nie wiem, po co w ogóle próbowałem. Ten nadęty głupiec Lothar nawet nie chciał mnie wysłuchać, a już na pewno nie zamierzał dopuścić mnie przed oblicze Hagena.
Wysłali mnie tylko ze swoją ekspedycją, więc nie mów mi, jakim to wybawieniem są paladyni.
Tak czy inaczej, smoki trzeba powstrzymać, póki jeszcze jest czas. Nieważne, kto tego dokona.
Powstrzymać? Chyba żartujesz. Musimy się wynosić z tej doliny. Od co? Powiedz, jak udało ci się przejść przez przełęcz? Myślałem, że aż roi się od orków.
Przez opuszczoną kopalnię prowadzi ścieżka, na której nie ma orków.
Dobrze wiedzieć. Zatem niedługo wyruszę do Khorinis. Mam tam parę rachunków do wyrównania.
Dobra.
Potrzebuję dowodu na ich istnienie.
Dobra, pomogę ci w miarę możliwości, ale nie zamierzam za nikogo nadstawiać karku, jasne?
Garond wysłał mnie z pewną misją. Chcę wiedzieć, ile rudy wydobyto do tej pory.
A potem da ci dowód, którego tak potrzebujesz?
Właśnie. Więc jak? Możesz mi coś powiedzieć?
Na dnie tej jaskini są 4 skrzynie rudy. Wydobyli ją ludzie Sylwestra. Jeśli Garond zechce, może tu przyjść i je sobie wziąć, ale mnie tu już wtedy nie będzie.
No, ale pogadamy sobie z nim trochę.
Przed twoją kryjówką leżą zwłoki dwóch rycerzy.
Polegli bohatersko w walce ze stadem zębaczy. Górnicza dolina rządzi się własnymi prawami. Ostrzegałem ich, ale nie chcieli mnie słuchać.
Co powinienem wiedzieć o dolinie?
Od upadku bariery sporo się pozmieniało. Teraz rządzą tu orkowie. A ludzie są tylko żywą karmą dla prawdziwych władców doliny, smoków. Trzymaj się z dala od wszystkiego, co jest silniejsze od ciebie, zwłaszcza jeśli przypomina z wyglądu smoka.
No to dzięki za info. Ciekawe, czy może ze mną pójść.
Chodź ze mną.
Na przełęcz? Czemu nie? Idź, w końcu właśnie stamtąd przybywasz. Nie waż się jednak podejść zbyt blisko do zamku lub orkowego muru. Rozsądnie też będzie unikać obozu paladynów. Dopiero co z jednego z nich uciekłem. Nie mam ochoty znów zostać niewolnikiem tyrającym w kopalniach. Rzecz jasna, należy unikać również spotkań ze smokiem. Daj znać, gdy wszystko będzie gotowe.
To faktycznie trzeba wszystkiego unikać według ciebie. Tam, gdzie nie ma orków, są paladyni. Tam, gdzie nie ma paladynów, jest coś, co wygląda jak smok. Czyli, że ogólnie nie przyda mi się to bardzo. <laughs> Chociaż nie, no. Chodź, zobaczymy.
Chodźmy.
Dobrze.
Zobaczymy, czy mi się coś przyda, trochę sobie manę zregeneruję. Zostały tylko 22 mikstury.
Mam jeszcze te większe mikstury, ale nie chcę ich za bardzo zużywać. Bo na razie mój poziom many jest dosyć niski, a te mikstury leczą trochę więcej i szkoda mi po prostu je zużywać. Patrz. Diego. Krwiopijca. Lecisz.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
Dostanę Dostanę expa.
Jedna bestia mniej!
Patrz, warg. Chwila, zapiszę sobie. To może być całkiem fajny pomysł na ekspienie. I bij się.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
O wow. No ale bij się, nie chcę marnować, Diego.
Jedna bestia mniej!
Masz mikstury, nie? Prawda, że masz? <laughs> Wiesz, jakbyś zginął, to by lekko było, wiesz. <laughs> No cóż. Dobra. Nie no, ale przynajmniej exp jest, nie? O, grzybki. Czas na przerwę, czas na grzybki. Ej, weź to. Dziękuję. Mogę dać miksturę? Mogę, to masz jedną. Małą to
Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą.
Ja mu dam tą większą! O tej, no dobra, nie, niech się cieszy. Ja i tak z tego nie korzystałem. A jakieś wargi może? O, patrz, jeden. Pyk.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
Diego, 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 bij się, bij się, bij się.
Jedna bestia mniej!
To jest bardzo <laughs> fajny sposób na ekspienie, jakby nie było. Ciekawe, czy orka szamana zabije. Patrz, ork szaman, co z nim zrobisz? Zrobisz coś z nim? Patrz, tam on sobie stoi. Myślisz, że... O. Okej, ork wojownik. Fuck. Totalnie trafiłeś bez i. Diego? Mam grzybki? Grzybki. Patrz, coś tu biegnie. Widzisz, nie? Diego. Jak prawdziwy mag będę biegał wokoło. Wokół tego pięka. Mogę cię tam supportować, jak chcesz. Auć. Diego? Gdzie jesteś? Diego!
Dun, dun. Bardzo dobrze, ekspimy sobie. I co? I kurde, i co teraz, cwaniaki? Ma. To sobie manę jeszcze raz uzupełnię. Poekspimy sobie trochę w tym odcinku, bo jeżeli mamy taką szansę, że ktoś nam będzie pomagał, to czemu z niej nie skorzystać? Tutaj chyba nic nie ma. Jakiś kufer, ale nie mam wytrychów chyba, z tego co pamiętam. Mam wytrychy czy nie?
Przydałoby się parę wytrychów.
Pewnie, że nie mam. Dobra, tam gdzieś jest obóz paladynów, więc tam nie idziemy. Zobaczymy sobie jeszcze tam trochę. Wow. W ogóle to grzybki sobie zjem. Mana. Mana. Mana, mana. Fuck you! Ile ja tych grzybków już zeżarłem? Przecież... Grzybek? Nie, kopacz. Kurde no. Ile expa, no normalnie ja cię. Diego, bij się. Zostawiam ich w twoich rękach. Co? Nie mają w dupę, to co mówię. Może większy damage ich skusi. Pomagaj ci, Diego, no.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
Ja tutaj się wespnę i tak będę z góry. Ha, you can do shit, bro. Oh wow. Dawaj Diego, dawaj Diego, koś ich tam, koś ich tam. Ja mam manę tylko na ognistą strzałę, więc wiesz. O, okej. Dobra, damy ci coś jeszcze raz. Jakąś miksturę. Tym razem małą, chyba. Damy ci ekstrakt.
Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą.
No tak samo. O, patrz, ork. To może mu ma... Patrz. Picium.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
To ja tutaj pochodzę wokół tego kamienia. Popatrzę sobie. Hazard!
Jedna bestia mniej!
O, to ty masz jednak. To ja ci daję eliksiry, a ty tego masz całą paczkę?
Jezus Maria, ja cię kręcę. To ja tutaj mu daję ze swoich normalnie zapasów, a on tam ma jakąś... Co za cham. Ja nie mogę. Mógł powiedzieć, że ma tego... Całą torbę. Ja nie mogę. Co za Diego. Dobra, jeszcze raz. Tam mikstura many i lecimy. Diego to całkiem przydatna rzecz. <laughs> Jeśli mogę tak to nazwać. Ogniste ziele. O, jakaś miksturka. Mana zawsze się przyda. Mene, mene. Tu, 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 tu. Mene, mene. Tu, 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 tu. Lecimy, coś tu mamy. Zębacia. Siema, panie zębacu. Jep.
Znowu jedna z tych cholernych bestii. Jedna bestia mniej!
Ale tego to możesz już bić. Bij go. Dzięki. Dobra, to teraz tak, żeby oszczędzić manę. I najbardziej wykorzystać naszego kochanego Diega. Mana, mana. Diego! Diego. Dzięki. Mogłeś trochę szybciej to zrobić, ale wiesz, nie narzekam. Dobra, mamy tu jakieś leczenie. Starczy mi many? O, bardzo ładnie starczyło. Grzyb! Kurwa. <laughs> Chamstwo, no. Dobra. Lecimy dalej. Zapisałem grę? Nie pamiętam, zapiszę sobie. Czas nam się skończył, ale to zaraz. Tu się bardzo fajnie expi, <laughs> jakby nie było. Ej.
Nie podoba mi się ten grób. Chyba lepiej to obejść.
Ej, no załatwiliśmy z 10 orków, a ty tam się kilku szkieletów boisz. O. Dobra, no to skoro nie chcesz iść tam... Gdzie jest ten grób? Bo nie pamiętam. Zapica. Warg, dobra, dobra, dobra. Panie Wargu. Biegnij! Mój młody padawanie. O fuck. Tum, tum. Misie, walcz! Dobrze.
Jedna bestia mniej!
Dawaj mi expa. To będę taki dobry.
Jedna bestia mniej!
Jedna bestia mniej. Dzięki za info. Co to za fajne te.
Czarny goblin jakiś tam jest. Kilka nawet. Dobra, to walnimy jednego. I Diego się pobawi teraz, prawda? Dobrze. Nie będę marnować many, dlatego kochany Diego się z nimi pobawi, prawda? Nie będzie się kręcił w kółko jak na przykład ja wokół tego drzewa. Dum, dum. Diego? Zabij go, co?
Jedna bestia mniej!
Ten goblin chciał mnie zgwałcić, ja wiedziałem to. <laughs> Co za zboczony świat. Nawet gobliny chcą gwałcić ludzi. Trochę się zaszedł, ale co tam. Chodź, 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 chodź tu, kropica. Pyk. Pelec. Zabij go.
Jedna bestia mniej!
Dobra, zabijemy jeszcze tego krwiopijcę tutaj i ja sobie skończę odcinek. Diego widać bardzo szybko chciał skończyć ten odcinek, także według jego woli ja sobie tutaj gdzieś robię save, byle gdzie. Tutaj. I żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie.